Cześć! W dzisiejszym odcinku będę mówił o produktywności i zarządzaniem własnym czasem. Ja nazywam się Daniel Kretkiewicz, a to jest siódmy odcinek podcastu Chwila z samorozwojem. Zapraszam do słuchania. Dzisiaj opowiem Ci o moich pomysłach na stanie się osobą bardziej produktywną oraz podrzucę Ci kilka pomysłów na to, jak ulepszyć umiejętność zarządzania najcenniejszym zasobem, jaki posiadamy, a mianowicie własnym czasem. Zarządzanie czasem jest dziś jedną z najbardziej cenionych umiejętności, a jej znaczenie z pewnością będzie jeszcze bardziej rosło. Jest wiele sposobów na to, żeby na co dzień być osobą bardziej produktywną, a co za tym idzie bardziej zadowoloną z samego siebie. Mam nadzieję, że sposoby i narzędzia, o których będę dziś mówił, ułatwią Ci to i pomogą Ci w robieniu w większości tylko tych właściwych rzeczy. Przyjrzymy się jednak najpierw definicji produktywności. Słowo produktywny jest często przez wiele osób źle rozumiane i oznacza dla nich osobę robiącą po prostu dużo, więcej od innych. A produktywność tak naprawdę nie ma nic wspólnego z robieniem więcej i bycie wciąż zajętym. Może taka definicja byłaby ok w odniesieniu do produktywności na przykład fabrycznej z wykorzystaniem maszyn, ale nie kiedy mówimy o produktywności ludzi, bo ludzkie możliwości są przecież ograniczone, jeśli chodzi o skupianie się i efektywność pracy. Dla mnie bycie produktywnym to przede wszystkim świadome przystępowanie do jakiejś czynności, wykonywanie jej we właściwym czasie wcześniej zaplanowanym oraz podchodzenie do tego w najlepszy przemyślany wcześniej sposób, z gotową odpowiedzią, dlaczego chcę to zrobić. To jest też szukanie optymalnych rozwiązań, szukanie sposobów na osiągnięcie takiego samego lub lepszego efektu, tylko w krótszym czasie, łatwiej i z mniejszym wysiłkiem. Nastawieniem na jakość i brak marnotrawstwa czasu. Lepsza organizacja pracy to jest też jakość, a nie ilość. Robienie mniej, a lepiej. Czyli krótko mówiąc, produktywność to robić właściwe rzeczy we właściwy sposób i we właściwym czasie. Można też ją porównać do oszczędzania pieniędzy, w którym unikamy marnotrawstwa, wydając pieniądze tylko na najpotrzebniejsze i wartościowe dla nas rzeczy. W produktywności jest podobnie, ale tutaj naszym zasobem jest nasz czas, a nie pieniądze. Staramy się go nie marnować. Oczywiście w obu przypadkach warto zachować czujność i zdrowe podejście do tego tematu, bo obie postawy mogą mieć swoje skrajne, szkodliwe przejawy. Zbytnie oszczędzanie może doprowadzić nas w końcu do skąpstwa, a planowanie dnia, jak to się mówi pod igłę co do minuty, może zamienić nas niejako w robota.
A dlaczego uważam, że warto być produktywnym i jakie korzyści mi osobiście to przynosi? Po pierwsze, taka postawa pozwala mi wykonywać swoją pracę jak najlepiej. Służy też realizacji moich celów. Zyskuję więcej czasu dla siebie, bo kiedy jestem zorganizowany, to wykonuję daną czynność w krótszym czasie i z większą przyjemnością. Łatwiej jest mi określić moje priorytety, kiedy mamy wszystko wcześniej dobrze przemyślane i zaplanowane. Narzędzia i sposoby, jakich używam, bardzo ułatwiają mi pracę. Pozwalają mi też skuteczniej działać i podejmować trafniejsze decyzje. A mniej stresu i chaosu oznacza, że pracuje mi się dużo bardziej przyjemniej. Co może się stać, jeśli pominiemy ten temat albo zostawimy go na później? Na pierwszym miejscu bez dwóch zdań jest to marnowanie naszego czasu. I tutaj rozwinę ten punkt trochę bardziej, bo czas jest dla mnie najcenniejszym zasobem, jakim posiadam. Nauczyłem się go cenić ponad wszystko, kiedy zrozumiałem, że jest jedyną rzeczą, której w żaden sposób nie możemy odzyskać. Z każdą sekundą mamy go już tylko mniej i do tego nie wiemy, ile go nam jeszcze zostało. To tylko od nas samych zależy, ile go jeszcze zmarnujemy, czy też jednak zrobimy z niego najlepszy użytek. Po drugie, chaos i niezorganizowanie. Po trzecie, więcej zmartwień, tak jak na przykład opóźnienia w wykonywanych czynnościach, niewywiązywanie się z terminów czy brak czasu na inne ważne czynności, które chciałbyś wykonać, lecz jak to się mówi, zabrakło ci na nie doby. Po czwarte, to pogorszenie naszego zdrowia. A dlaczego? Bo stres i niespokojna głowa są dla nas bardzo destrukcyjne. Na piątej pozycji wymienię spadek twojej pewności siebie, który przekłada się następnie negatywnie na inne obszary twojego życia. I po szóste, możesz być niezbyt dobrze spostrzegana w oczach innych, na przykład swojego szefa czy partnera, a z tego może już wyjść wiele negatywnych rzeczy, jak choćby brak awansu w pracy czy mniejsze zainteresowanie w oczach partnera. Przejdę teraz już może do przedstawienia Ci narzędzi, jakie ja wykorzystuję, żeby osiągnąć bardziej świadome i produktywne życie. Pamiętaj jednak proszę, że są to tylko jedne z wielu narzędzi i to, że sprawdziły się u mnie, nie oznacza, że dla Ciebie też okażą się ok. Możesz je przetestować i zatrzymać, jeśli uznasz, że są dla Ciebie dobre, albo też z czystym sumieniem odrzucić je i próbować innych. I jak zawsze mówię, nie mam tu zamiaru niczego Ci narzucać. Więc zaczynamy. jeden. Warto sobie na samym początku uświadomić, jak te kilka prostych narzędzi może pozytywnie wpłynąć na osiągnięcie Twoich celów, oszczędność Twojego czasu, przyjemność z pracy i osiągnięcie lepszych efektów. dwa. Pozbądź się rozpraszaczy.
Mamy to szczęście, że żyjemy w czasach, kiedy technologia daje nam nieograniczony dostęp do wiedzy całego świata, w zasadzie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Internet jest nieocenionym narzędziem, który nam to umożliwia. Musimy jednak mieć się na baczności, żeby z jego używania nie wynikło więcej szkód niż pożytku. Codziennie zalewają nas przecież tysiące informacji, które w większości nie tylko nie wnoszą nic dobrego do naszego życia, ale za to skutecznie odciągają naszą uwagę od pracy. dziewięćdziesiąt procent tych informacji przekazywanych nam przez media to wydarzenia negatywne. Złe wiadomości po prostu lepiej się sprzedają. Radio i telewizja robią z nami dokładnie to samo. To, że treści te mamy w sieci za darmo, jest tylko złudzeniem. W rzeczywistości płacimy za nie swoją uwagą i czasem. Strony internetowe, portale i media społecznościowe zarabiają na wyświetlanych nam reklamach. Dla nich tak naprawdę nie liczymy się my, lecz klikalność. Poziom naszego skupienia spada za każdym razem, kiedy zadzwoni nasz telefon, przyjdzie powiadomienie z aplikacji albo nasz smartwatch zawibruje. Jak ja zazwyczaj staram się temu zapobiegać? Kiedy siadam do pracy, nauki czy jakiegokolwiek projektu, staram się wyłączać wszystkie powiadomienia w telefonie i zegarku. Wyłączam też telewizor, radio. Jeśli jednak ty nie lubisz pracować w ciszy, możesz pozostawić w tle cichą, odpowiednią muzykę, nieprzerywaną oczywiście reklamami. Dobrze przygotowana wcześniej playlista może naprawdę pozytywnie wpłynąć na twoją wydajność i poziom koncentracji. Co dalej robię? Informuję domowników czy współpracowników, jeśli akurat jestem w pracy, że przez na przykład najbliższą godzinę potrzebuję pracować w skupieniu i proszę o nieprzerywanie mi. Często też dodatkowo wieszam na klamce wywieszkę z informacją o pracy z taką prośbą. Trzeci punkt to planuj każdy dzień z wyprzedzeniem. Planowanie to kolejne z głównych narzędzi przydatnych w pracy nad zwiększeniem własnej produktywności. Planuję z ołówkiem w ręku. Mam w swoim papierowym kalendarzu cztery listy to do, czyli takie rzeczy do zrobienia, z planami swojego działania. Jest tam lista roczna, miesięczna, tygodniowa i dzienna. Ja akurat preferuję wersję papierową, chociaż nie tylko, ale o tym wspomnę za chwilę. Ty możesz jednak równie dobrze prowadzić taką listę w smartfonie czy w komputerze. Wypisuję więc w każdym z tych obszarów swoje obowiązki i zamierzenia, które następnie podporządkowuję według wagi i terminu wykonania. W trakcie pracy odhaczam kolejno każde zrealizowane przeze mnie zadanie, co daje mi poczucie sprawczości i satysfakcję, że idę do przodu. Dzięki temu, że prowadzę taką listę to do, pozbyłem się nawyku odkładania spraw na później. To mnie też motywuje do dalszego działania i zauważam, że moja samoocena i poczucie wartości znacznie przy tym wzrastają.
Jest naprawdę sporo fajnych aplikacji, które mogą pomóc nam nas zmotywować i ułatwić planowanie i realizowanie tych naszych zamierzeń. Ja alternatywnie zamiast tego papierowego kalendarza używam prostej, ale zarazem skutecznej aplikacji, która nazywa się TimeBlock. Jest to aplikacja, którą testuję już od kilku miesięcy i sprawdziła się u mnie na tyle, że wykupiłem sobie jej wersję premium. Ale możesz, jak pamiętam, pobrać ją sobie w pełnej wersji testowej na siedem dni. cztery. Pracuj w blokach czasowych. Przed przystąpieniem do nauki lub pracy staram się określić, jak dużo czasu zamierzam na nie poświęcić, a następnie dzielę ten czas na kilka mniejszych okresów. Na przykład trzy godziny dzielę na pięć półgodzinnych, pomiędzy które wciskam takie krótkie pięcio-dziesięciominutowe przerwy. I w tym czasie wstaję od biurka, wietrzę sobie pokój, korzystam z toalety, idę się czegoś napić, idę się przejść po domu albo po biurze, a czasami wykonuję kilka ćwiczeń fizycznych, na przykład jakieś tam pompki. No i ważne, bo jeżeli nie jest to konieczne, to staram się w tym czasie nie zaglądać do swojego telefonu. pięć. Korzystaj z minutnika. Najprostszy minutnik mechaniczny za kilkanaście złotych powinien się tutaj dobrze sprawdzić, ale można też skorzystać z telefonu. Każdy smartfon przecież posiada funkcję minutnika, albo ze specjalnej aplikacji typu Pomodoro. Jak na ironię takie aplikacje mają nas chronić przed korzystaniem w tym czasie z innych aplikacji, ale zapewniam Cię, że te dobrze zrobione zablokują wszystkie inne powiadomienia w Twoim smartfonie, które mogłyby Cię rozproszyć podczas pracy. Ja osobiście używam do tego celu aplikacji o nazwie Focus Tomato, która ma ciekawy i wyróżniający się wygląd. sześć. Realizuj najważniejsze i najtrudniejsze zadania na początku dnia. Brian Tracy w swojej bestsellerowej książce pod tytułem Zjedz tę żabę przekonuje nas, żebyśmy w pierwszej kolejności wykonywali zadania o najwyższym stopniu trudności. Takie działanie ma nam zagwarantować poczucie zadowolenia ze swojego działania przez cały dalszy dzień. I powiem Ci, że ta metoda sprawdza się u mnie w stu procentach. Zrealizowanie takiego zadania z samego rana sprawia, że kolejne moje obowiązki są już tylko czystą przyjemnością. siedem. Pracuj tylko nad jednym zadaniem w danej chwili. Wielozadaniowość, czyli multitasking, wbrew temu, o czym jeszcze kilkanaście lat temu przekonywali nas autorzy wielu rozwojowych książek, nie jest wcale efektywny. Współcześni eksperci podważają tamte badania i zauważają, że w większości przypadków robienie wielu rzeczy w tym samym czasie przyczynia się raczej do większej ilości błędów, a wykonywana przez nas praca jest po prostu gorszej jakości. Podzielam ten pogląd, że zdolność do skoncentrowania się wyłącznie na jednym zadaniu i wykonywaniu go aż do końca może być kluczem do powodzenia i spełnienia naszych celów w życiu. Są badania, które mówią, że jest jednak od tego pewne odstępstwo, a mianowicie to, że kiedy wykonywane przez nas zadania są do siebie bardzo podobne, może to wpłynąć czasem pozytywnie na poziom ich realizacji, ale to jest raczej rzadkość.
osiem. Podziel duże zadanie na kilka mniejszych. Żeby łatwiej było mi zrealizować duży cel, pracuję metodą małych kroków. Zjedzenie słonia wydaje się być niemożliwe, jednak kiedy pokroimy go na drobne kawałki, to nie będziemy mieli z tym większego problemu. Słoń w tym przypadku jest metaforą dla dużych projektów, które wymagają więcej czasu na ich zrealizowanie. Takie wyobrażenie pomaga mi pozbyć się wizji potężnego projektu, czyli tego słonia, i zastąpić ją wizją kilkudziesięciu mniejszych czynności, które odpowiednio rozłożone przeze mnie w czasie stają się dla mnie jak najbardziej możliwe do zrealizowania. dziewięć. Utrzymuj równowagę między życiem prywatnym a zawodowym. W latach osiemdziesiątych rozwój dużych korporacji na świecie doprowadził do pojawienia się problemu z przemęczeniem i wypaleniem zawodowym pracowników. Praca w ponadstandardowym wymiarze czasu skutkowała spadkiem poziomu ich produktywności i zaangażowania. Wtedy zauważono, że wprowadzenie równowagi między życiem prywatnym a zawodowym pozytywnie zaczęła wpływać na ich wydajność, lepsze samopoczucie, lepszy stan zdrowia, mniejszy stres i czerpanie większej przyjemności z pracy. Te informacje pokazują mi, że warto nie za-, nie zaniedbywać własnej rodziny, przyjaciół, swoich pasji i innych ważnych obszarów w naszym życiu. dziesięć. Zadbaj o dobry sen. Choć do jakości mojego snu nie mam się co czepiać, to jego ilość to coś, nad czym wciąż pracuję, bo nie do końca jeszcze jestem zadowolony. Ale z każdym miesiącem jest coraz lepiej. Żeby mieć świeży umysł, potrzebujemy dobrej jakości snu i odpowiedniej ilości snu. Sen sprawia, że nasz organizm się regeneruje i oczyszcza z toksyn. Jest podstawą zdrowia i efektywności. Jego brak ogranicza naszą koncentrację, a nasza wydajność wtedy spada. Cierpi na tym też nasze zdrowie. Jak twierdzą naukowcy z Uniwersytetu Kalifornijskiego, dorosły człowiek, żeby jego organizm się zregenerował, powinien przesypiać od siedmiu do dziewięciu godzin na dobę. Jak ja staram się utrzymać swój sen na wysokim poziomie? Staram się utrzymać właściwą dietę, szczególnie na kolację unikam pikantnych i tłustych potraw. Staram się też nie jeść nic około cztery do pięciu godzin przed zaśnięciem. Niektórzy przed snem sięgają po zioła, takie jak melisa, rumianek czy czarny bez, albo wypijają szklankę ciepłego mleka. Ja staram się ograniczać spożywanie wszelkiego rodzaju płynów, dzięki czemu unikam budzenia się w nocy, żeby skorzystać z toalety. Odpowiednie i co ważne regularne nawadnianie organizmu przez cały dzień wystarcza, żeby organizm przez całą noc się nie odwodnił. Staram się utrzymywać jednakowy rytm kładzenia się i wstawania z łóżka. Codziennie od ponad dwudziestu pięciu lat uprawiam ćwiczenia fizyczne. Zazwyczaj jest to trening siłowy, rower albo basen. Wiem też, że niektórzy ćwiczą jogę albo medytują.
Po południu staram się unikać kofeiny. I nie chodzi tu tylko o to, że przez kawę wypitą na przykład po godzinie osiemnastej ciężko może być nam zasnąć. Wcale nie. Możemy bez problemu zasnąć, jednak nieświadomi tego, że kawa powoduje w naszym organizmie między innymi przyspieszenie pracy naszego serca. Nasz organizm zamiast się w nocy regenerować, to przez te kilka kolejnych godzin musi działać na zwiększonych obrotach, a to nie jest dobre dla naszego zdrowia. Nie musisz wierzyć mi na słowo. Jeżeli posiadasz na przykład zegarek czy smart opaskę posiadającą taką funkcję badania tętna, to możesz sobie sprawdzić, jaką pracę twoje serce wykona przez noc po wypiciu przez ciebie późnej kawy, a jaką kiedy się bez niej obędziesz. Co dalej? Staram się, żeby mój pokój był maksymalnie zaciemniony i wyciszony. Nawet do tego stopnia, żeby dioda w telewizorze nie rzucała chociażby najmniejszego światła. Staram się przynajmniej tą godzinę przed snem unikać niebieskiego światła, jakie generują smartfony i telewizory. Dawniej czytałem książki przed snem na tablecie, jednak jakiś czas temu zamieniłem go na czytnik Kindla i jest równie dobry, a nawet powiedzmy, że lepszy, bo przynajmniej jakieś inne aplikacje nie kuszą mnie, żeby do nich zajrzeć w tym czasie. Biorę ciepłą, relaksacyjną kąpiel przed snem. Czasami proszę żonę o rozluźniający masaż, po którym najczęściej usypiam jak dziecko. Sprawdzają się też u mnie krótkie, około półgodzinne drzemki w ciągu dnia. Badania pokazują, że nie tylko pozytywnie wpływają na nasze zdrowie i samopoczucie, ale też poprawiają koncentrację, nastrój oraz dodają nam energii do działania. Wspierają też kreatywne myślenie. Musimy jednak pamiętać, że zbyt długi sen też nie jest dobry. jedenaście. Wypracuj nawyk porannego wstawania. Temu tematowi poświęciłem w zasadzie cały piąty odcinek, w którym mówię o korzyściach, jakie może nam przynieść poranne wstawanie. Nawiązuję w nim też do roli snu w naszym życiu, więc jeśli go jeszcze nie słuchałeś, to zapraszam, bo myślę, że warto. Pobudka kilka godzin przed tym, jak wstanie cały dom, przynosi mi czasami jedną, a czasami dwie godziny pracy w ciszy i spokoju. Wpływa to bardzo pozytywnie na moją produktywność. Nic mnie wtedy nie rozprasza, jestem bardziej skupiony i skoncentrowany. Takie poranki dają mi dodatkowy czas na właściwe zaplanowanie rozpoczynającego się dnia, stworzenie mojej listy to do czy wyznaczenie priorytetów. Czasami robię to wieczorem, ale rano czuję, że mój umysł jest świeższy i wypoczęty, przez co i bardziej kreatywny. dwanaście. Inspiruj się ludźmi sukcesu. Uwielbiam czytać. Oprócz książek typowo rozwojowych, najczęściej sięgam po biografie ludzi sukcesu, którzy często byli ekspertami w swoich dziedzinach. Czytając ich biografie, poznaję ich historię, tajemnice i metody działania oraz staram się znaleźć klucz do zrozumienia ich sukcesów. Ale nie chcę ich naśladować, inspiruję się ich życiem.
Na zakończenie w kilku punktach podsumuję w pigułce wszystko to, co najważniejsze dla mnie było w dzisiejszym odcinku. Pozbądź się rozpraszaczy. Robiąc sobie chwilową przerwę od pracy, zamiast grzebać w telefonie, wstań lepiej od biurka, przejdź się, zrób sobie kawę czy weź łyk wody. Bez telefonu w ręce, rzecz jasna. Planuj każdy swój dzień. Dzięki temu będziesz miał poczucie sprawczości nad własnym życiem. Przestaniesz odkładać sprawy na odległe później, a twoja motywacja i zadowolenie z pracy może znacznie wzrosnąć. Korzystaj z przydatnych narzędzi ułatwiających pracę i realizację celów. Dziś omówiłem tylko kilka z nich, lecz internet pęka w szwach od równie ciekawych pomysłów. Z pewnością znajdziesz coś dla siebie. Wyznacz najważniejsze czy najtrudniejsze zadania z listy swoich zajęć i zacznij swój dzień właśnie od takiego konkretnego priorytetu. Dzięki temu każde następne będzie dla ciebie jak bułka z masłem. Multitasking nie sprzyja efektywności i negatywnie wpływa na jakość twojej pracy. Krótko mówiąc, wielozadaniowość na dobre została już pogrzebana przez liczne badania naukowe. Pracuj metodą małych kroków. Duże, wymagające zadanie podziel na kilka małych części i rozłóż je w czasie. Taki sposób radzenia sobie z wyzwaniami z pewnością przyniesie Ci dużo lepsze efekty i więcej przyjemności z wykonywanej pracy. Staraj się zachować balans we wszystkich istotnych dla siebie obszarach Twojego życia. Nie zaniedbuj żadnego. Na dłuższą metę taki zaniedbany obszar może rzucić się cieniem nawet na największe Twoje sukcesy, jakie odniosłeś czy odniesiesz w swoim życiu, sprawiając, że będziesz mniej szczęśliwy i pozbawisz się przyjemności z cieszenia się tymi sukcesami. Wysypiaj się i dbaj o jakość swojego snu. Brak odpowiedniej ilości i jakości snu nie tylko nie pomaga nam w byciu osobą bardziej produktywną, ale do tego bardzo źle wpływa na nasze zdrowie. Zadbaj o dobry sen trwający minimum siedem osiem godzin. Dzięki porannemu wstawaniu możesz znaleźć czas dla siebie samego. Jeżeli przez pozostałą część dnia nie potrafisz wygospodarować czasu na czynności, które chciałbyś zrobić, a jednak ich nie wykonujesz, gdyż doba wydaje ci się zbyt krótka, poranne wstawanie może być rozwiązaniem na ten problem. Inspiruj się życiem ludzi sukcesu. Studiuj biografię osób, którzy postawili sobie w życiu konkretne cele i je zrealizowali. Otaczaj się takimi ludźmi. Zadawaj im pytania o ich drogę na szczyt. Śledź i analizuj to wszystko, o czym mówią. Testuj na sobie ich narzędzia i korzystaj z ich pomysłów, które i tobie mogą się okazać pomocne w osiągnięciu twoich celów. Na zakończenie polecajka. Dzisiejszą książką jest książka Grega McKeowna pod tytułem Esencjalista. Autor w naprawdę ciekawy i przejrzysty sposób pokazuje nam sposób, w jaki powinniśmy podchodzić do wykonywania każdej czynności tak, żeby nasza praca była bardziej efektywna i przyjemna. Główne przesłanie tej książki jest takie, żeby robić mniej, ale lepiej. I to moim zdaniem ma sens.
Książkę przeczytałem dwa razy w całości, a potem jeszcze kilka razy ją sobie odświeżyłem i wciąż robię to co jakiś czas, bo na każdej stronie mam niezliczoną ilość notatek i zakreśleń ciekawszych fragmentów. Czasami jest ich więcej od tych drugich. Myślę, że to obowiązkowa pozycja dla każdego, kto chce uporządkować w swoim życiu nie tylko sprawy zawodowe, ale też i te prywatne. Naprawdę polecam. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jeśli uważasz, że był on dla Ciebie wartościowy, to podziel się nim proszę ze swoimi bliskimi i znajomymi, udostępniając na przykład link do niego w swoich mediach społecznościowych. W ten sposób możesz pomóc mi dotrzeć z nim do większej ilości słuchaczy, którym ta wiedza może okazać się pomocna i zachęci ich być może do codziennej pracy nad sobą. Jak zawsze będę Ci za to bardzo wdzięczny. I jak mantrę przypominam moje końcowe motto, że wiedza, którą posiądziesz, a której nie wykorzystujesz w praktyce, jest niewiele warta. Więc działaj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.